Siemaneczko, z tej strony Maciej, witam Was w czwartek osiemnastego lipca, mamy około godziny piętnastej trzydzieści. Wznowiliśmy na pełną parę koszenie jęczmienia browarnego. Powoli zaczyna nam się rodzić nowy problem, bo kończą nam się przyczepy, a chcielibyśmy jeszcze kosić. Może nam się uda coś pożyczyć, może nie. E, mamy jutro transport zaawizowany, także Boguś e, jutro pojedzie. E, nie był tam chyba trzy lata, ostatnie dwa lata to my z Kamilem jeździliśmy. My niestety mamy w dwójkę jutro służbę, także będzie musiał sobie znowu sam tutaj radzić na polu. Sypiemy teraz na małą przyczepę trzy i pół tonową, bo będziemy chcieli to sypać na stodołę, tam na klepisko, gdzie mamy e, jęczmień. No i zobaczymy, ile nam się uda dzisiaj skosić. Będziemy na razie sypać na tą małą i wtedy sobie wysypywać to na klepisko. Widzicie, jeszcze mamy tutaj helkę do nakoszenia. Plus minus wstępny plon około pięciu ton. Na początku zapowiadało się około sześciu, teraz spadło to do pięciu. Tam jest lepsza ziemia, a o dziwo gorszy jęczmień. No tutaj jest lepszy kawałek, to wszystko nadrabia. E, także e, tak to wygląda. Materiał będzie znowu troszkę chaotyczny, e, bo jeszcze robimy troszkę innych takich robót dookoła. E, mamy jedno auto do skończenia. Ja wylewałem słup tam pod budowę nowej wiaty, którą e, kilka dni temu rozpocząłem. E, no i widzicie, w międzyczasie też trzeba podjeżdżać.
e, przyprowadzać te przyczepy i nie ma czasu, kiedy tutaj, żeby tutaj troszkę polatać tym dronem albo coś tam nagrać z sensem. Dlatego musicie wybaczyć, ale tak to będzie wyglądało. E, zgubiła nam się, mm, zgubił nam się jeden uchwyt od trzymania z lewej strony sieczkarni. Nie wiem, czy się od wibracji odkręciło i, i zgubiło. Gdzieś, gdzieś wypadło i musimy teraz dorobić uchwyt. E, a ja tutaj znajduję się na przyczepie, bo patrzyłem, żeby dobrze to usypać. Boguś lubi usypywać bardzo dużo, przesypywać, a ta droga do Gołańczy, no to jest po prostu masakryczna. Są tam takie dziury, że idzie dużo tego towaru zgubić. No i po prostu tutaj stoję, bo musiałem tutaj na niego troszkę nakrzyczeć, aby za dużo nie sypał. Bo po co to sypać, kurczę? I, i tak się nie zmieści, i tak się nie zmieści. A czasem bywało tak, że trzeci czy czwarty transport to wyjeżdżał w siedemdziesięciu pięciu procentach pełny i często te przeładowywanie po prostu nie ma sensu. Na horyzoncie jakieś tam kombajny koszą. Wczoraj robiliśmy próbę, nie dawało rady, bo około piętnaście procent wilgotności, także sobie całkowicie odpuściliśmy. Dzisiaj wjechaliśmy koło godziny jedenastej i po prostu kontynuujemy. Yy, może przejdziemy sobie do, do kombajnu. Ja spróbuję sobie tutaj skoczyć. O, udało się. A powiedz mi, jaka to teraz była odmiana tego jęczmienia? Bo już zapomniałem w sumie. Jak?
Amadore.
Amadore, no właśnie. Jak możliwe, że zgubił się ten uchwyt? A pękło tutaj nawet?
Już nie pękło wszystko.
Kuźwa. Tak to powinno wyglądać. Usterka prawie zażegnana, piętnaście minut i prawie kombajn gotowy. Zobaczcie, tutaj też pospawaliśmy. No i tutaj.
A spaw, spaw jest atom, co? Atom spaw, nie? Po, zobacz tu.
Jeszcze Boguś pojechał po pręt gwintowany, bo troszkę za długi wzięliśmy. I przywiezie krótszy. Boss. Hello, boss.
Nie ma tak jak
Obciąć? Czy obciąłeś sobie bożką?
Nie, to jest tak? Tak? Nie.
Nie, to starszy to. Dobra, to nie będzie to.
Ucięło śrubę, czy co?
No jak odkręcaliśmy, to jebło. Się ukręciła cała szpilka.
Aha. A czemu chcieliście to odkręcić? A, dobra, bo to było przykręcone, czaj, no.
Usterka zażegnana. Kosimy dalej. Mamy godzinę osiemnastą. Wyładowaliśmy małą przyczepę. Boguś w międzyczasie napełnił H L-kę. Teraz jedziemy na gospodarstwo poszczepiać przyczepy i przygotować Bogusiowi transport na jutro do Gołanczy, czyli szczepimy przyczepy, sprawdzimy jeszcze raz hamulce, światła. W stodole nie nakręcimy na te pierwsze klepisko z dwoma przyczepami, dlatego e, będziecie się zastanawiać, dlaczego jedziemy jedną, no to to jest właśnie ten powód. Szczepimy je sobie e, w stodole na klepisku. Tą objedziemy normalnie, a tą drugą przyczepę wepchniemy. No i zaczepiliśmy Kamilowi drugą przyczepę. E, no i zjeżdżamy. Godzina czwarta rano, dziewiętnastego lipca. Boguś jedzie do Gołanczy z jęczmieniem browarnym. A ja za godzinkę na służbę.